I dobro. Drodzy, czcigodni bracia i ojcowie franciszkanie, najpierw was pozdrawiam bardzo serdecznie w dniu waszego święta patronalnego, w dniu świętego Franciszka. Wy, kustosze tego miejsca, tutaj na Górze Świętej Anny, tego świętego miejsca, macie tak wspaniałego patrona. Najlepsze życzenia i najlepsze gratulacje z okazji waszego święta patronalnego. Niech pokój i dobro króluje zawsze w waszych sercach. A teraz kieruję moje słowa do drogich najpierw członków orkiestr kalwaryjskich i dalej do wszystkich pielgrzymów, zwłaszcza tych zamiłowanych w hodowaniu gołębi pocztowych, zgromadzonych na ogólnopolskiej pielgrzymce w sanktuarium na Górze Świętej Anny. Drodzy hodowcy gołębi, wasza wiara i miłość do Jezusa, a także szlachetne, powiedziałbym, gołębie serce, zaowocowało już w tym roku ufundowaniem nowego dzwonu w parafii Klucz. Poświęcano go uroczyście w tym roku dziewiętnastego kwietnia, przy obecności wielu hodowców gołębi oraz licznych pocztów sztandarowych z całego kraju. Za te waszą, wasze dobre serce Bóg zapłać. W głosie dzwonu dopatrujemy się głosu Bożego, który wyraża radość i smutek, ale także dopełnia dziękczynne Te Deum podczas uroczystości. Dla was, dla ofiarodawców tego dzwonu, będzie to pamiątka i symbol spotkań hodowców gołębi na wspólnej modlitwie w kościele w Kluczu u waszego krajowego duszpasterza. Księże Józefie, Bóg zapłać za duszpasterstwo hodowców gołębi w całym kraju. Bóg zapłać za tę posługę. Dźwięk tego dzwonu, także i dźwięk orkiestr kalwaryjskich wznosi się zawsze głośno w niebo, aby chwalić Boga. Tak, w czasie modlitwy, kiedy orkiestra zagra, kiedy dobrze zaśpiewamy, to, jak mówi święty Augustyn, ten, kto dobrze śpiewa, ten dwa razy się modli. Dlatego, drodzy członkowie orkiestr, macie, macie wielką zasługę w takim poderwaniu do gorącej, mocnej modlitwy tych, którzy pielgrzymują tutaj na Górę Świętej Anny. Jeszcze jedna myśl o dzwonie, która nas doprowadzi do myśli związanej z dzisiejszą Ewangelią. Każdy dzwon ma zawieszone w środku serce, które uderza w ściany dzwonu i dopiero wtedy dzwon wydaje dźwięk. Bez serca dzwon byłby głuchy, jakby bez ucha i nie wydałby właściwego głosu.
Mówimy czasem popularnie o kimś, ten ma serce jak dzwon, czyli że ma mocne serce, zdrowie, ma serce jak dzwon. O innym mówimy, ten człowiek to ma gołębie serce, bo jest dobry. Ale też mówimy o kimś, a ten to ma serce z kamienia, tak, określając człowieka takiego obojętnego, takiego egoistycznego, myślącego tylko o sobie. Wiemy, że serce jest najbardziej wrażliwą częścią naszego ciała. Od pracy serca zależy nasze życie, nasze zdrowie, bo gdy serce stanie, gdy się zatrzyma, to człowiek umiera. Dopóki więc serce bije, człowiek żyje. Dlatego tą symboliką serca zwykliśmy określać wszystko, co jest wielkie, szlachetne w człowieku. Jego miłość, dobroć, szczęście, radość, ale również ból i cierpienie. Mówimy o dobrym człowieku, po prostu on ma dobre serce. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii uczy nas. Mówi, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Patron zaś dnia, święty Franciszek, który założył zakon ojców Franciszkanów, był człowiekiem o naprawdę gołębim sercu, zjednoczonym z Bogiem, ale także ze stworzeniem, z całą przyrodą, ze zwierzętami i ptakami. On miał wielkie serce dla Jezusa i dla ludzi, i dla całego otaczającego świata. W Asyżu znajduje się figura świętego Franciszka. Kiedy tam pielgrzymowałem, zawsze widziałem dwa siedzące gołębie na tej figurze, żywe gołębie. Tak często też jest on przedstawiany w ikonografii. Papież Franciszek w swojej encyklice Laudato Si o ekologii pisze, że święty Franciszek z Asyżu za każdym razem, kiedy spoglądał na słońce, na księżyc, czy nawet najmniejsze zwierzęta, reagował śpiewem, włączając w swoje uwielbienie wszystkie stworzenia. Kazania głosił nawet kwiatom. Tak był zjednoczony z całym otoczeniem, z dziełem stworzenia. Ważne więc jest mieć dobre serce. I jeszcze jedna myśl związana z naszym poetą Adamem Mickiewiczem, który pięknie napisał: miej serce i patrz serce. Już znamy to powiedzenie, te jego słowa. Jak można to rozumieć? Miej serce, kochaj bliźniego, bądź dobry dla niego, pomóż temu, kto cię prosi, nie odwracaj się od drugiego, nie bądź obojętny na problemy i cierpienia innych. Miej serce. Hodowcy gołębi muszą mieć serce. Ale to jeszcze jedna część tego jego Powiedzenia. Druga, patrz w serce. Znacznie trudniej jest patrzeć w serce drugiego człowieka. To znaczy, staraj się zrozumieć tego bliźniego, najbliższego. Staraj się go zrozumieć w domu, w rodzinie, w gronie hodowców gołębi, w gronie członków orkiestr kalwaryjskich, w różnych w miejscu pracy. Staraj się zrozumieć. Bądź cierpliwy, bądź sprawiedliwy w ocenie, współczuj bliźniemu, bądź pełen empatii dla drugiego człowieka. Trudno nieraz nam zrozumieć drugiego człowieka. Miej serce i patrz w serce. Teraz Pan Jezus poucza nas w Ewangelii dzisiejszej. Mówi tak: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Czy chcemy się uczyć od Pana Jezusa? Miłości Jezusowego serca doświadczamy najbardziej w sakramencie pokuty, kiedy się nawracamy, kiedy nawracamy swoje serce na drogę prowadzącą do Boga. Wszystko przecież zaczyna się w sercu człowieka. W sercu rodzi się dobro i zło, dobre i złe myśli, dobre i złe uczynki, dobre i złe uczucia. W sercu człowieka. Tak Jezus też nas uczył. Z obfitości serca mówią usta. W sercu rodzi się to, co jest dobre i co jest złe. Jak ważne więc, żeby zadbać o dobre gołębie serce. Drodzy pielgrzymi, hodowcy gołębi, czy wy macie nawzajem dla siebie serce, dobre serce, gołębie serce? Czy potraficie też popatrzeć w swoje serca? Łatwiej nam nieraz patrzeć na to, co zewnętrzne w człowieku. Łatwiej oceniać drugiego po jego wynikach w lotach gołębi. Łatwiej mieć dobre nastawienie ze względu na miłą urodę drugiego człowieka. Jakże trudno nieraz przebić się współczesnemu człowiekowi do serca bliźniego, zobaczyć jego prawdziwe oblicze, jego problemy, jego trudności i współczuć mu, okazać mu serce. Z natury jesteśmy czasem nieufni i podejrzliwi i trudno jest nam się otworzyć na drugiego człowieka. A jednak to jest konieczne. Także w gronie hodowców gołębi. I myślę, wcale to nie jest takie łatwe też w waszym gronie.
Uczmy się więc od naszych gołębi, które ze swojej natury są łagodnymi ptakami. Gołąb z natury jest ptakiem łagodnym. On krzywdy nikomu nie zrobi. Dlatego gołębie są symbolem pokoju i zgody między ludźmi. Jeżeli będziemy mieli serce gołębie dla siebie, wtedy sprawdzą się słowa poety. Miej serce i patrz w serce. Wtedy też będziemy uczyć się od Jezusa, który jest cichy i pokorny sercem. Wtedy też będziemy właśnie te słowa realizować w naszym codziennym życiu. Kluczem otwierającym drzwi ludzkiego serca jest miłość. Ona jest, jak pisze święty Paweł, cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, wierzy wszystkiemu i we wszystkim pokłada nadzieję. Takiej miłości nam trzeba. Nie tylko w gronie hodowców gołębi, w gronie członków orkiestr kalwaryjskich, ale w każdej rodzinie, małżeństwie, w miejscu pracy, w naszych środowiskach. Takiej miłości nam trzeba. Jezus nas ją uczy. Święty Franciszek ją realizował w swoim życiu. A gołąb podprowadza nas, symbolika gołębia podprowadza nas jeszcze pod realizację tego w naszym życiu. Pierwsza myśl taka. Dobrze o tym wiecie, że wasze gołębie pocztowe mają zakodowaną wspaniałą nawigację. Dlatego znajdują swój dom z bardzo dalekich odległości i przylatują bezbłędnie wypuszczone na loty. Tak, mają cudowną nawigację zakodowaną. Jeżeli nam brak właściwej nawigacji życia, to uczmy się od naszych gołębi, które wracają do domu. Co to dla nas znaczy? Wracajmy do domu Bożego, do Kościoła. Tam znajdziemy właściwą nawigację życia. Tam Jezus nas nauczy, jak mamy żyć. Czyli wrócić do Kościoła. Tam się uczymy. Gołąb zawsze wraca do domu swojego. My wracajmy do domu Bożego. Jeszcze jednego możemy się nauczyć od naszych ptaków. Mają one zdolność wzniesienia się ponad ziemię. Możemy się więc uczyć od nich wznoszenia się ponad nasze grzechy, ponad wzajemne uprzedzenia, ponad niezdrową rywalizację, bo czasem ona taka też jest. Ta rywalizacja może być czasem niezdrowa. Dlatego niech wzajemna miłość wasza wyrazi się uczciwą i szlachetną rywalizacją w lotach gołębi. Nie może Pragnienie zwycięstwa w zawodach za wszelką cenę uświęcić środków stosowanych do tego celu. Jesteśmy ludźmi i to nam grozi. Każdy chce wygrać, każdy chce być pierwszy, mieć pierwsze miejsce, najlepsze. I nieraz stosujemy środki, no, które nie są godne. Trzeba jednak wznieść się ponad swoje porażki i niepowodzenia. Bo tak jeden wygra, to drugi przegra. Trzeba wznieść się ponad zazdrość i złość z powodu przegranej. Wznieść się ponad to. Niech między wami będzie radość z sukcesów swoich kolegów. Tego nas uczą gołębie. Wznieść się ponad ziemię, ponad to, co ludzkie, ponad to, co jest takie tylko grzeszne i słabe. A także zawsze znaleźć właściwą drogę do domu. I jeszcze jedno, być człowiekiem pokoju i zgody. Bo gołąb jest z natury ptakiem łagodnym. Słowa poety, miej serce i patrz w serce w pielgrzymkowej wspólnocie hodowców niech będą dziś wezwaniem do zgody i wzajemnej życzliwości. Uczmy się od Jezusa szacunku dla Boga, Stwórcy wszystkiego i płynącej stąd troski, nie tylko o swoje gołębie, o swoje ptaki, ale przede wszystkim troszczmy się o swoje dobre serce. Daj nam, Boże, gołębie serce. Święty Franciszku, módl się za nami. Amen.